Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Ogarnęłyśmy się z dziewczynami coś nie coś i zbieramy się do sklepu. Jutro już dziewczyny wracają do szkoły i trzeba zrobić, kochani, zakupy. I to trzeba zrobić takie zakupy troszeczkę do lunchboxów. To szukaj ceny i zobacz.
Ja wiem, co
osiemdziesiąt cztery pensy banany. Za ile? Za kilogram.
Mama.
Bardzo tanie, Lila. Dobry wybór. Banany to dobra przekąska do szkoły.
Seaweed.
A co to jest?
Seaweed.
Ojejku. To?
Tak. Ale te różowe.
Ale tego się nie da jeść do lunchboxu.
Dlaczego?
No bo się nie da. To jest do sushi zrobienia.
Ale ja zawsze chciałam spróbować.
Truskawki myślisz o truskawkach?
Ja bym wzięła...
No to tylko będę mogła jeszcze jedną rzecz.
A ja wybrałam sobie...
Pokażemy w domu, co powybierałyście.
No to jeszcze będę mogła je tylko jedną.
No pewnie jeszcze możecie wybierać. Czego szukacie? Smoothiesków?
Nie, właśnie jak może...
Mati, możemy to na razem. Happy Monkey, na razem.
Nie. Nie, nie na razem.
To może być dobry Argos. Jak weźmiesz dwa, będzie...
Ja nie chcę na razem.
Ona nie chce wspólnego, wiesz, chce swoje.
Nie chcę na razem. Mama, a mo...
No ale mama...
Nie mówi się na razem, wspólnie. <laughs> Tak?
Mama, a mogę... Um... Jabłkowe...
Ten ma lepszy skład, sprawdziłam.
A, no to co ten?
A ten smak?
Mm, myślę. Na razem.
Ona sobie chce wybrać swój, kochanie, smak. No wybieraj.
Um, dwadzieścia.
Tak? Dziewczyny szaleją na polskim dziale dzisiaj. <laughs>
Da, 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 da.
Bo kiełbasy się zachciało. Mamy już prawie wszystko?
No tak.
Mamy? Możemy jechać do kasy?
Dużo tak. Rzeczy mamy.
Mamy.
I chyba...
I zmykamy do kasy. Pokażemy wam w domu, co dziewczyny wybrały do lunchboxu. Uuu. Jesteśmy, pokażemy wam teraz, co kupiły dziewczyny sobie do lunchboxów. Same wybierały, miały podjąć rozsądne decyzje. Wy sami teraz ocencie, jakie decyzje podjęły dziewczyny i czy te zakupy były rozsądne. Dajcie znać w komentarzach, czy wam się podobały, co was zaskoczyło, albo czy wybralibyście podobne rzeczy, czy jednak zupełnie inne. I proponuję, żeby może pierwszą rzecz pokazała Matysia jakąś jedną.
Okej, to pierwszą rzeczą to jest te smoothiesy. To są smoothieski.
Wybrałeś sobie smoothiski?
Tak, bananowo-truskawkowo, borówkowe.
Borówkowe. <laughs> Fajne.
I tutaj też na stronie jest taka fajna rzecz, że możecie sobie tam zrobić.
I ile masz tam ich? Czteropak chyba, co?
E, czteropak, tak. I one są same owoce i zdrowe.
Fajna rzecz. I Lila to samo.
Także zobaczcie, dziewczyny wybrały e, to samo i chcą do lunchboxów, żeby im wrzucać e, smoothiska takiego, także będziemy dodawać im. Starczy akurat na cztery dni. Od wtorku do piątku, bo poniedziałek macie wolny, czyli dzisiaj. No dobra, co jest kolejne?
Banany.
Właśnie widziałam u Lili banany i stwierdziłam, że pokieruję na ciebie. Lila wybrała sobie bananki. Ile tam wzięłaś tych bananków?
Banan. Mam, wzięłam raz, dwa, trzy, trzy, mam pięć.
Coś ci spadło chyba, Matysia. Pięć bananów. No, fajne bananki, powiem ci. Takie troszeczkę żółto-zielone, czy jeszcze dojdą sobie akurat. Matysia, co tam masz jeszcze?
Gruszki.
Gruszki! Widzicie, Matylda woli gruszki niż banany.
Tutaj jest raz.
Cztery albo pięć.
Ja też lubię gruszki.
O, ja widzę pięć z daleka.
Ja też lubię,
Tak, chyba pięć.
Pięć gruszek.
ja też bardzo lubię gruszek.
To może się wymienicie.
No!
Tak.
No to fajnie, możecie w środku tygodnia się wymienić. Nie na cały, nie na całą paczkę.
Albo możemy codziennie mieć ten i ten. I będziemy mieli największy lunchbox.
No, teraz Lila, co tam masz jeszcze?
Mam um, strawberry.
Ale co to jest? To jest taka, poczekaj, ja może powiem, bo to jest taka, pokaż mi do rączki.
To.
To jest taka przekąska, czyli to co ostatnio, no ale wiesz co?
O, super. Nie, to jest jojo, no bo mówi jojo.
Tak? No niby tak, ale ja myślę, że też tak się firma nazywa.
Jojo, no. A mogę zobaczyć?
No, też tak myślę.
E, możesz otworzyć w sumie i sprawdzić, które macie. A jaki smak?
I tu są takie misie e, truskawkowi.
Um, strawberry.
Truskawki, tak?
Tylko.
Tru-, same truskaweczki, tak? A pokaż, czy w składzie są same truskawki, bo aż mi się nie chce wierzyć. Jabłko widzę, że jest w składzie, gruszka, truskawki. Także wielo w sumie owocowe, a piszą, że strawberry.
No, dużo.
Mhm.
Ale najwięcej chyba jest.
A otwórz, a ty pokaż w tym czasie swój trzeci, trzecią swoją rzecz. W końcu wybrały dziewczyny po pięć, sześć rzeczy. Tak się rozkręciły. Boróweczki!
Ja bardzo lubię.
Mama, to są te jojo, są takim małym. Są dwa jojo w środku.
A pokaż, mogę dotknąć. Aha, czyli takie dwa kółka.
Tak, dwa jojo.
E, w środku są dwa takie kółka nawlekane suszonych owoców, może tak w skrócie. I te owoce są różne. Tu niby, że jest truskawka, ale powiem wam, że w składzie jest jabłko i różne inne.
I wiecie, co też jest fajne o tych?
Ile opakowań? Pięć?
Um, pięć.
Tak, pięć paczek, a dziesięć y, takich rolek.
I też jest card, taka kartka, którą jest, są zagadki na niej w środku.
Tak.
No jakby to.
Fajnie.
Musisz znaleźć, mówi jakby dolfin.
Czyli taki zestaw fajny, no.
No to musisz znaleźć dolfin.
No, zgadza się, musisz znaleźć delfinka.
Okej, następna rzecz.
A Matysia co ma?
Nas...
A nie, Matysia pokazała nam te boróweczki.
Nie, następne.
Następna rzecz jest
To jest, zobaczcie, Lila wybrała warzywo.
Ale to je, mamy na pół. To mamy na pół.
Tak?
Nie.
Dogadałyście się?
Tak?
Nie.
Powiedziałaś, no bo ty masz sześć rzeczy, ja mam pięć.
Nie, ja nic nie mówiłam.
<laughs>
Nie kłamię.
Wow.
Nie dać chyba tego ogórka. <laughs> Ale brawo.
Okej, możemy razem.
Jest! W każdym razie Lila wybrała świeżego ogórka. E, I chyba to jest ulubione warzywo dziewczyn. Pomidor, dobry pomidor, prawda?
Mm-mm.
I świeży ogórek.
Mój, mój ulubiony jest
Duży.
Duży.
marchew. Ja tylko lubię, jak one są w wodzie.
Ugotowany tak.
Mati,
A,
Twoja
No, tam.
no to mogłaś powiedzieć, to ja bym ci ugotowała.
kolej!
Dobra, następna, co macie? No to jest niezłe.
Banany! Suszone!
Zobaczcie, jaka fajna paka.
To jest takie dobre.
To jest taka mega paka suszonych bananów i one nie są takie mega prażone, twarde, tylko takie, powiem wam, że o, widzicie? Takie o.
No to są takie chewy.
Bardzo fajna paczka i takie banany, no nie były też takie tanie, ale ogólnie suszone owoce są dosyć drogie. Co ma Lila?
Mam taką kiełbasę.
Nie może zabraknąć <laughs> polskiej kiełbasy.
No ale bardzo ona jest droższa.
Tak, wybrałyśmy z najlepszym składem, bo y, było, że ze stu pro, y, gra, y, ze stu dwudziestu sześciu gram mięsa wyprodukowano sto gram produktu bez dodatku fosforanów i powiem wam, że ona jest taka lekko obsuszona, fajnie wygląda ta y, kiełbasa, już ją jedliśmy, jest naprawdę dobra. I y, śmiać mi się chciało, bo Lila wybrała kiełbasę, ale dziewczyny są polskie dziewczyny i one kiełbasę muszą jeść.
Mhm. I następną rzecz to, to jest ostatnia moja rzecz.
Co masz, Matysia? Jeszcze jedną rzecz wiem.
I lunchbox to nie jest lunchboxem bez, um, bez kabanosu.
<laughs> Muszą być kabanosy. I w końcu w jakim smaku wzięłaś?
Tak.
Bo tak się nie mogłaś zdecydować.
Um, chyba normalny.
Chicken.
Aha, czyli z kurczaka.
Nie.
No i dobra.
No.
Chicken.
Muszę sobie.
Zastanawiałaś się nad y, bacon jeszcze wziąć.
A ja truskawki.
Tak, ale było mało.
Truskaweczki.
Albo.
W porze roku truskawki są już słabe dosyć, no ale jakieś owoce jeść trzeba.
Tam, dam ci jedną truskawkę i dasz mi jeden kabanos. Okej. Nie.
Dobra, coś jeszcze macie, czy już wszystko?
Szybko, szybko.
Wszystko, czyli banany, truskawki. Jestem, dziewczyny, z was dumna. Powiem wam, że całkiem fajne te wasze e, lunchboxy.
Dziękuję.
Mogę się na takie zgodzić. Chyba muszę częściej was brać, żebyście same wybierały do swoich lunchboxów.
Jej!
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 I jeszcze macie gratis ode mnie ananasa.
Jej!
Ja nie
Ananas!
<laughs> Wiem.
lubię.